Witam w pierwszym odcinku programu gry, do których warto wracać. Dzisiaj zrecenzujemy grę Grand Theft Auto San Andreas, którą większość uznała za nowy rozdział w historii gier. No to jedziemy. Gra G T A San Andreas została wydana w dwa tysiące piątym roku przez studio Rockstar Games. Fabuła opowiada o Carlu Johnsonie, czarnoskórym gangsterze, który wyjechał pięć lat temu do Liberty City, jednak powraca do San Andreas, by pomścić śmierć matki. Już na samym początku zostajemy wrobieni przez skorumpowanych gliniarzy i wyrzuceni na terenie wrogiego gangu. Wracamy na stare śmieci i rozpoczynamy naszą vendetę. Teraz trochę o mechanice gry. Sterowanie jest zwyczajne jak w poprzednich odsłonach. Jednak jak zawsze dodano coś nowego. Tutaj jest to swoboda kamery. Za pomocą myszki możemy obracać dowolnie kamerę. Jeśli chodzi o temat pojazdów, w San Andreas zostały dodane rowery. Nie są za szybkie, jednak cieszy oko to, że świat jest realistyczniejszy. Poza rowerami są jeszcze klasyczne samochody, motory, łodzie oraz samoloty i helikoptery. Swoboda sterowania autem jest duża. Można rozwalić siatki i kilka innych obiektów, dzięki czemu gra nabiera realistyczności. Bardzo dobra jest też ścieżka muzyczna. Jest dużo znanych kawałków oraz mamy różne stacje radiowe. Ze strony graficznej gra na dzisiejsze standardy prezentuje się słabo, jednak nie aż tak, by przeszkadzało to podczas rozgrywki. System walki wręcz został rozwiązany ciekawie. Mamy do dyspozycji trzy sztuki walki, których możemy się uczyć z czasem w kolejnych miastach. Po ukończeniu kilku misji fabularnych zdobywamy coraz więcej obiektów w grze i gra nabiera rumieńców. System używania broni jest zwyczajny. Prawym przyciskiem myszy aktywujemy celownik, a lewym oddajemy strzał. Strzelaniny w grze są raczej statyczne, ale dają całkiem sporo frajdy. Możemy także pobawić się w fotografa i strzelać fotki różnych zdarzeń. Zdjęcia zapisują się automatycznie do katalogu z grą. Kolejną ciekawostką jest to, że możemy dowolnie wykreować naszego bohatera. Można zrobić z niego dresa spod bloku z irokezem lub biznesmena w garniturze z afro, a to dzięki możliwości przebierania się w sklepach odzieżowych.
Kolejną ciekawostką jest możliwość podniesienia naszego poziomu kondycji do dłuższego biegu oraz możliwość przypakowania na siłowni. Dzięki temu C J będzie miał większą siłę ciosu. Przed odchudzaniem się warto mieć co spalać, dlatego idziemy do restauracji i obżeramy się pizzą. Gdy znudzi nam się już wypełnianie głównych questów albo pakowanie ziomka, to możemy pograć sobie na przykład w bilard. Tutaj mam już odblokowany nowy zestaw ciosów. Są trzy szkoły walki, jedna uczy boksu, druga kung fu, a trzecia kickboxingu. Gdy czujemy, że mamy za mało pieniędzy, nic nie szkodzi na przeszkodzie, żeby sobie trochę dorobić. Można to zrobić na przykład w taksówce. Wsiadamy, aktywujemy misję taksówkarskie i rozwozimy klientów. Podobnie możemy zrobić z policją, karetką, strażą pożarną i kilkoma innymi obiektami. Możemy nawet bawić się w włamywacza.
North to south. Empty. Running on. Bravado, as if to say, as if to say, as if to say, he doesn't like chocolate. He's born a lie, he'll die a lie. Some things will never be different. Stop me.
Do naszej dyspozycji zostały oddane trzy wielkie miasta. Są to kolejno Los Santos, San Fierro i Las Venturas. Każde jest inaczej zbudowane i każde ma inne ciekawostki. Po Los Santos bawimy się trochę na wsi, potem jedziemy do San Fierro, a następnie na pustynię. Ciekawe są również rozróby, w które możemy wszczynać z policją. Z początkowego radiowozu przyleci helikopter policyjny, poprzez oddział SWATA na wojsku z czołgiem na czele kończąc. Gra ma kody. Jest ich dużo, niektóre są bardziej znaczące na rozgrywkę, inne mniej, ale mogą zepsuć sejwy, więc lepiej z nich nie korzystać. Poziom poszukiwania nas przez policję jest symbolizowany gwiazdkami w prawym górnym rogu. Im więcej gwiazd, tym więcej policji na ogonie. Gdy w końcu postanowimy uciec, to wcale nie jest tak łatwo.
Przed glinami da radę, ale przed helikopterem to już nie bardzo. Cały czas jesteśmy ostrzeliwani z góry. Możemy oczywiście próbować uciec autem, ale im więcej gwiazd, tym nieciekawiej. Więc policja robi blokady dróg i rozkłada kolczatki, na których opony naszego auta zostaną przebite. Widzimy również stan samochodu poprzez dym z maski. Gdy auto zaczyna się palić, musimy uciekać, bo może w każdej chwili wybuchnąć. Najbardziej znienawidzony przez graczy widok, czyli wykończony. Podczas śmierci tracimy całą naszą broń oraz trochę gotówki, tak samo jest z złapaniem przez policję.
Oczy, gdy patrzył, jak budzi się dzień. Biegł do kochanki, choć to wróżyło zgubę, a w jego młodych żyłach zawsze wrzała krew. Wolał śmierć, była jego kochanką. Wolał co noc czuć jej gorzki smak. Lecz ta Venera była nic nie warta, dlatego poszedł szukać jej świat. Iwan, Iwan, czekaj na nas tam! Iwan, Iwan, i na nas przyjdzie czas. Iwan, Iwan, czekaj na nas tam! Iwan, Iwan, i na nas przyjdzie czas. Iwan, Iwan, czekaj na nas tam! Iwan, Iwan, i na nas przyjdzie czas. Iwan, Iwan, czekaj na nas tam! Iwan, Iwan, i na nas przyjdzie czas. Wolałby śmierć, była jego kochanką. Wolał co noc czuć jej gorzki smak. Lecz ta Venera była nic nie warta, dlatego poszedł szukać jej świat. Wolałby śmierć, była jego kochanką. Wolał co noc czuć jej gorzki smak. Lecz ta Venera była nic nie warta, dlatego poszedł szukać jej świat.
Możemy też latać, na przykład tym helikopterem. Latanie jest dosyć trudną sprawą, jednak jak już ją opanujemy, staje się dla nas fajną zabawą. Z każdego samolotu możemy wyskoczyć ze spadochronem. Tylko trzeba pamiętać, by w porę otworzyć spadochron. No więc teraz, jeśli na nowo spodobała się wam gra, nie pozostaje nic innego, jak wsiąść na kradziony motor, puścić ulubioną stację radiową i cieszyć się ogromną prędkością. Pozdro.
Choć zapach jakiś dziwny i deska twarda jest, to wcale mi to nie przeszkadza tu siedzieć Tylko chcę, pomysły coraz lepsze do głowy wchodzą mi i nawet nie wiem tego, że to wszystko mi się śni. Obmyślam nowy plan, obmyślam nowy plan, obmyślam nowy plan wtedy, kiedy sram.